Witam na wirtualnych ligach. Przed nami kolejne mecze na włoskich boiskach. Ta kolejka ma potencjał, jeśli chodzi o liczbę strzelanych bramek, bowiem najsilniejsze drużyny i te radzące sobie najlepiej zagrają z tymi najsłabszymi. Inter z Cremonese, Fiorentina z Monzą, Napoli ze Spezią, a Milan z Lecce. Mimo słabej formy Atalanty, ich pojedynek z Juventusem zapowiada się najlepiej. Mimo sensacyjnego zwycięstwa przed tygodniem i tak w obliczu wizyty Interu w Cremonie zadawano pytanie nie czy, a jak wysoko lider ogra gospodarzy. Wiadome było, że na gole będzie czyhał Romelu Lukaku. Już w jedenastej minucie Belg znalazł drogę do bramki, ale niestety spalił. Po pięciu minutach lepiej spisał się Lautaro Martinez, który zabrał się z futbolówką zagraną przez Brozovicia i otworzył wynik. Prawdziwy koncert Interu zaczął się dopiero w drugiej połowie. W pięćdziesiątej pierwszej minucie z pomocą najprostszych środków goście podwyższyli na dwa zero. Lukaku wreszcie ma swoją bramkę. Po chwili Belg zamienił się rolami ze swoim partnerem z ataku. Lustrzane odbicie poprzedniej bramki i tym razem na listę strzelców wpisuje się Lautaro. Lukaku nie chciał być jednak gorszy. W sześćdziesiątej czwartej minucie wykorzystał sytuację sam na sam i obaj napastnicy Nerazzurrich mają na koncie po dublecie. Gdy tych dwóch panów na placu gry zastąpili Dzeko i Correa, również postanowili dać coś od siebie. W osiemdziesiątej czwartej minucie Bośniak przechwycił futbolówkę w szesnastce i Argentyńczyk z bliska zamknął akcję. Cremonese w tym meczu było bezradne. pięć zero dla Interu, który na resztę stawki nawet się nie ogląda. W ich formacji ofensywnej, jeśli nie Lukaku, to Lautaro Martinez wiedzie prym. Tym razem to drugi z nich zostaje piłkarzem kolejki. Teraz jesteśmy w Weronie, a to mecz Hellasu z Udinese. Tu z kolei goli brakowało, ale jeśli ktoś był bliżej, to goście. W sześćdziesiątej ósmej minucie rzut rożny wykonywał Deulofeu, wrzutka na przedpole, piłka strącona i cóż za gol Arslana! Ależ on się do tego złożył, potrzebował ułamka sekundy na decyzję, bramkarz był bez szans. Bezdyskusyjnie jest to najpiękniejszy gol kolejki. W dodatku dzięki niemu goście wracają z tarczą. Hellas po świetnym początku teraz drugi raz z rzędu przegrywa. Fani Juventusu nie mają na co narzekać. W pierwszych trzech kolejkach sezonu Turyn odwiedzili Napoli, Lazio i teraz Atalanta. La Dea plasuje się dopiero na piętnastym miejscu w tabeli, ale mimo to postawiła Bianconerim twarde warunki. Dopiero po godzinie gry udało się zagrać tę idealną akcję, która rozłożyła obronę gości na łopatki i na jeden zero trafił Weston McKennie. Kwadrans później w szesnastce z ogromu wolnej przestrzeni skorzystał Duszan Vlahović i podwyższył prowadzenie dwa zero dla Juventusu i Atalanta ma coraz większy problem. Goście nie poddają się jednak bez walki. W osiemdziesiątej szóstej minucie gola kontaktowego zdobył Pasalic. Juventus nie przyjął biernej postawy i dążył do dobicia rywala. W dziewięćdziesiątej minucie Di Maria był faulowany przy narożniku pola karnego. Filip Kostic strzał z szybkiej nogi, idealny, poszybował prosto w okienko i jest już po meczu. Juventus w kolejnym hicie sprostał zadaniu, a przy okazji następnego meczu domowego Starej Damy Derby d'Italia. Zobaczymy, jak na triumfy Interu i Juventusu zareagowała Roma. Giallorossi mieli za zadanie wywieźć trzy punkty z Genui. Do realizacji planu podopieczni Mourinho przystąpili natychmiast. W dziewiątej minucie golkipera Sampdorii zaskoczył Zaniolo. W dwudziestej trzeciej minucie efektowna klepka gości zwieńczona strzałem Abrahama przyniosła gola na zero dwa. Niedługo później do listy strzelców dopisał się też Paulo Dybala. Losy meczu na dobrą sprawę są przesądzone. Roma jednak na drugą połowę wyszła na stojąco i przypłaciła to stratą gola. Djuricic zachował zimną krew i zmusił Patricio do kapitulacji. Ostatecznie wynik ustalił Lorenzo Pellegrini. Ostateczny wynik jeden do czterech. Czołówkę tabeli zgodnie wygrywa. Punktów potrzebują zarówno Torino, jak i Salernitana. Ten mecz był więc dla nich szczególnie ważny. Finalnie dzięki dobrej końcówce pierwszej połowy mogli cieszyć się gospodarze. W dwudziestej dziewiątej minucie oko w oko z bramkarzem stanął Vlasic. Sepe trącił piłkę, ale nie dał rady obronić tego strzału. Siedem minut później na dwa zero podwyższył Radonjić. Co istotne, drugi raz ostatnie podanie wykonał Sanabria. Torino przerywa serię trzech porażek i nieco odbija się od strefy spadkowej. Milan od początku sezonu nieszczególnie zachwyca, a kibice po wygraniu mistrzostwa mają większe wymagania. Inny rezultat niż zwycięstwo z Lecce na San Siro nikomu nie przechodził przez myśl. Fani Rossonerich czekają też na przełamanie Rafaela Leao i tego dnia wreszcie się doczekali. Portugalczyk zamienił na gola podanie Messiasa i otworzył wynik meczu. Tuż po zmianie stron z piłką zabrał się Bennacer, przebiegł z nią kilkadziesiąt metrów i spokojnie potoczył ją prosto w dolny róg bramki. W pięćdziesiątej siódmej minucie przewagę Milanu ostatecznie potwierdził Brahim Diaz. Taką drużynę z pewnością każdy fan Rossonerich chciałby oglądać co tydzień. Niestety w tym sezonie rzeczywistość jest inna. Zobaczymy, jak w następnej kolejce mistrzowie poradzą sobie na Stadio Olimpico. A jeśli już jesteśmy przy zespołach z Rzymu, przyjrzyjmy się teraz postawie Lazio przeciwko Sassuolo. Za nami pół godziny gry, a na boisku gościom kolejną bramkę wypracował duet Immobile-Sergej, przy czym napastnik asystował, a pomocnik wykończył akcję. Niestety formacja obronna chyba liczyła w tym meczu na bezrobocie, bo chwilę później łatwo dała się zaskoczyć i za sprawą Enrique Lazio straciło prowadzenie. Teren Sassuolo dla silnych zespołów jest jak dotąd nieprzyjemny. Napoli tu przegrało, a Lazio nie dało rady zatriumfować. Zawodnicy Bolonii i Empoli nie dali z kolei rady zdobyć nawet gola. Bezbramkowy remis na Stadio Renato Dallara i od razu spoglądamy na pojedynek Monzy z Fiorentiną. W dwudziestej drugiej minucie powstała solidna konkurencja dla Arslana. Antonin Barak otworzył wynik meczu wyśmienitym spadającym liściem. Przed przerwą udało się jeszcze podwyższyć na dwa zero. Dokonał tego Bonaventura, który dobił futbolówkę do pustej bramki.
Za pierwszym podejściem sytuacji nie wykorzystał Jović, ale Serb miał jeszcze w tym meczu swój moment. sześćdziesiąta pierwsza minuta, rzut rożny po dośrodkowaniu, piłka dwukrotnie podbita głową wreszcie spadła pod nogi Jovicia i napastnik Violi wreszcie trafił do siatki. On nie miał jednak dość, pod koniec spotkania znów znalazł się w odpowiednim miejscu, ustrzelił dublet, a wynik cztery do zera utrzymał się już do końca. Na koniec Stadio Diego Armando Maradona i Napoli kontra Spezia. Fanów Azzurrich, a zwłaszcza tych polskich, dawno nie uradował Piotr Zieliński. No to czas najwyższy, dwudziesta czwarta minuta, podanie od Osimhena, strzał z piętnastu metrów i Drągowski pokonany. Jak się niespodziewanie okazało, na Spezii nie zrobiło to wielkiego wrażenia. dwanaście minut później głębokie dośrodkowanie z niemal połowy boiska głową zamknął Nzola. Meret za daleko wysunięty, napastnik gości to wykorzystał. W pięćdziesiątej drugiej minucie Nzola przebojowo ruszył do przodu i ponownie zabawił się z Meretem, tym razem posłał futbolówkę między jego nogami i wprowadził niemałą konsternację. Napoli przegrywa z jednym z outsiderów, co prawda niezbyt długo, bo chwilę później Victor Osimhen we wspaniały sposób potwierdził, że to na niego warto stawiać, ale finalnie na tablicy pozostał wynik dwa do dwóch. To zdecydowanie nie powinno się wydarzyć. Napoli gubi kolejne punkty. Zatem tym razem spośród faworytów zawiedli Azzurri i Biancocelesti, cała reszta triumfowała. Barak, Kostić, Osimhen i Arslan oczarowali widzów wspaniałymi bramkami, ofensywny potencjał pokazali Inter i Roma. Układ ścisłej czołówki praktycznie się nie zmienia, dopiero w okolicach szóstego miejsca następuje dość częsta rotacja. Nie polepsza się sytuacja Atalanty, jak również Monzy, która wciąż nie zdobyła nawet punktu. Romelu Lukaku natomiast już teraz ma na koncie dwucyfrową liczbę bramek, a jego przewaga na czele klasyfikacji snajperów to dwa trafienia. W tej kolejce wyróżnili się obaj strajkerzy Interu, Nzola ze Spezii i Luka Jović, który najbardziej stara się deptać Lukaku po piętach. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.